Siema, tutaj ja, Radojones, witam na moim kanale ponownie. Dzisiaj jest to już kolejny odcinek z Need For Speed Rivals, jeden z ostatnich filmów, jeśli chodzi o multiplayer, ponieważ już niedługo wyłączają serwery w tej grze. Co za tym idzie, już multiplayer w tej grze nie będzie istnieć niestety. A ze mną dzisiaj jest MrDannyx for the win, z którym właśnie dzisiaj będziemy sobie grać.
No siema, siema.
Ale w dzisiejszym odcinku jeszcze przy okazji zmodyfikuję sobie na maksa takie oto zaraz będzie Porsche 911 GT3 RS. Tak, GT3, przepraszam, nie GT3 RS. No to kupuję za 67,5 tysiąca, czyli naprawdę niedrogo. Ale oczywiście standardowo nie jest to zbytnio szybki samochód, więc trzeba będzie go oczywiście przyspieszyć, więc oczywiście bierzemy sobie ulepszenia osiągów. No i najpierw sobie oczywiście weźmiemy najważniejsze rzeczy, czyli prędkość maksymalna, przyspieszenie, no jeszcze zostało mi 1 200 000 prawie, więc prowadzenie, siła i wytrzymałość. Okej, wymaksowane, naprawdę sporo mi tej kasy zostało. Jeszcze teraz technologia pościgowa, więc miejsce pierwsze wezmę sobie chyba turbo. Dobra, turbo. No i niestety to jest irytujące w Rivalsach bardzo, że aha, wyszedłem i muszę od nowa na sam koniec iść. No właśnie jest irytujące w Rivalsie to, że jest taki mega powolny ten interfejs jednak. Trzeba tak długo te max po prostu, żeby na sam koniec pójść. No i dobra, turbo poziom trzeci, a natomiast na to chyba dam falę uderzeniową. Fala uderzeniowa, level pierwszy, zaraz ją sobie ulepszymy na poziom drugi. Jest już, proszę bardzo, za 12,5 koła. No i zaraz na poziom trzeci. Okej, no to mamy na poziomie trzecim falę uderzeniową, chyba już bardziej się jej ulepszyć wydaje mi się, że nie da raczej. Tak, nie da się już bardziej. Okej, no to mamy to. Jeśli chodzi o sam sobie wygląd, mi się podoba to Porsche. Nawet nie wiem, czy będę w nim zmieniać kolor, chociaż takie też wygląda mega spoko. No ale może zostanę przy tym szarym kolorze. Może jakiś pasek sobie dodam. Jaki by tutaj dać, tak? Nie, ten to na pewno nie. Ten jeszcze jako tako, ale chyba wezmę te dwa o. Ten najlepiej moim zdaniem wyglądają. Można sobie oczywiście też wybrać kolorystykę tych pasków, więc można tutaj sobie wyregulować. Dobra, ja dam taki. On jest taki mało widoczny. Taki po prostu prosty ten samochód się zrobi. Rejestracja, treść rejestracji jest ok, natomiast zmienię może samą w sobie rejestrację, żeby bardziej pasowała może kolorystycznie na przykład. No to niech będzie o ta z Rockportu. No, z Rockportu. Mamy to. Okej, także już jestem zalogowany do sesji. Musiałem wyłączyć ponownie grę, ponieważ gra jest spieprzona i pokazywało mi, że nie jestem zalogowany do Origin. Origin, który już od dawna nie istnieje i nazywa się EA App swoją drogą, ale Tak, no to co, lecimy jakiś wyścig. No dobra, no także Danych sobie zrobił Ferrari 458. No to co, lecimy. Zaczynamy Hot Pursuit, wyścig.
Lecimy tutaj, kurwa.
McLaren MP412C.
Gazu.
O kurde.
Nie no, dzięki.
O kurde. Ja myślałem, że ja turbo odpalę, bo nie pamiętam, pod jakimi klawiszami było pierwsze i drugie. Ale już chyba wiem, że pod B mam tą falę. Tu był jakiś skrót, ale nie zwróciłem za bardzo na niego uwagi.
Przebiłem się przez jakiś targ.
Dobra, Mustang. Spadaj. I zaraz trzeba będzie dogonić McLarena MP412C.
Nie no, dzięki.
Dogoniony.
A, dobra, chociaż tyle, że w kolczatkę nie wleciałem.
O kurde. O kurde! O nie! Dostałem tym impulsem elektromagnetycznym.
Kolczatka!
O, przejechałem obok akurat, ale przez to ty mnie dogoniłeś za to.
Wynocha!
Kurde, gdzie tu będzie jakaś stacja? Bo ja już naprawdę mam auto mocno porysowane już. Nie wiem, ile mi zostało. Na oko tak...
Tutaj, tutaj.
No właśnie widzę na minimapie, że jest w pobliżu. Tak z 65% HP mi chyba na oko zostało. Dobra, fulla. Teraz będzie nitro pełne. I rozpędzam się.
Tam chyba był skrót.
Dobra, wywaliłem typa, bo walił mi o klapę bagażnikową, więc wkurzył mnie.
Nie, nie. Wypierdalać, kurwa.
<laughs> Pewnie tam wywaliłeś kogoś, co nie?
Ale będziesz miał
<laughs> Kurna mać, co jest?
Ale będziesz miał cezurę zaraz.
Dlaczego mi się tak spieprzyło? No i turbo! Lecimy! Uuu! Aha, no to nieźle pouderzałem się, no cóż.
A.
Dobra, walnięty Mercedes do tyłu.
Dzięki, on mnie właśnie skasował. Ty tam... A.
Co tam, skrót?
To skrót był.
No też mi się tak wydaje, że było, ale dobra, jedziemy tak, jak powinno się faktycznie jechać niby. Także, okej, gazu. W pobliżu jest stacja, o nie! IM-y pieprzone.
Kada.
Łohoho! IM-em dostałem, najgorzej.
Dobrze, że to jest stacja.
No wiem, właśnie. Dobra.
Na siódmym biegu już lecę. <gasps> Kolczatki. Na całej drodze.
Aha. Ja na piątym.
Na całej drodze kolczatki są. No nie, no znowu lag.
Na całej?
Dobra, ja...
O kurde, o nie! Moje boczne koła niestety zahaczyły.
Mówiłem na całej. <laughs>
<laughs> No niestety. No dobrze, chociaż tylko boczne.
No dobra, ja...
O, już jakiś helikopter postawił.
Dobra. Skończyłem wyścig.
No ja już jestem bardzo blisko mety. Zaraz będzie punkt kontrolny. Jest, tutaj są samochody, które sobie stoją. O kurde.
<laughs> Widziałem to.
Dobra, no i mamy to. Także lecimy na następny wyścig. Dobra. O kurde! Nie! Początek wyścigu i mnie obijają ciągle. No co to jest za zachowanie okropne.
No bez jaj, że ci nie zaliczy tego.
Nie, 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 wzięło mnie do wyścigu, ale ja mam dosłownie, jestem do skruszenia, no!
No że ty...
Mnie zaraz skruszą, jak ciastko!
No ja cię dosłownie potraktowałem falą uderzeniową.
O nie!
Nie no kurwa dzięki.
Kolczatka!
Kurwa dzięki naprawdę, no co za Dobra, trzeba go dogonić.
<laughs>
O kurwa, jak masz mało HP.
O nie! Kolczatka! Dobra, ominąłem.
Znowu. Uf.
Nie! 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 Zostałem zatrzymany! No kurde, co debile, no!
<laughs> Co mi tu wjeżdżasz, kurwa?
Ja pierdzielę, już mnie pieprznął na początku wyścigu, no.
<laughs> A rozpocząłeś nagrywanie?
Tak. Kurna mać, no co wy, zostawcie mnie, debile! Dobra, uciekam turbo, ja pierdzielę i o, dobra, już mam piąte miejsce.
Jedziemy.
No ale ciebie to już raczej nie dogonię.
Jedziemy. Ja muszę McLarena wywalić, to chociaż będzie miał drugie.
No, drugie to tak czy siak raczej będę miał.
Czekaj.
Dobra, jest stacja chyba w pobliżu, bo jest coś tam, jakiś znacznik. Więc to bardzo dobrze. O, wjeżdżamy na biom zimowy. On mi się bardzo podoba w tej grze. Tak samo ja na przykład właśnie najbardziej w Deranie lubiłem biom zimowy. To moim zdaniem był najlepszy moment tej gry.
Tak, pamiętam, nawet była <coughs> taka nagroda, że dosłownie jak miałeś supercara, znaczy auto poziomu szóstego, czyli najwyższego, czyli super hyper, to i przejechałeś dosłownie przed sporym odłamkiem kamienia, to dostajesz nagrodę ryzykant życia, czy jakoś tak.
Mhm. Dobra, mamy to.
Dobra, wytłumbiać tłumba.
Punkt kontrolny i stacja na raz.
Widać, że ta Ferrarka nie trawi tego biomu. <laughs>
Aha.
No kurwa, dzięki.
Sorry, sorry. <laughs> Bo jak ty leżałeś na dachu chyba, to ja cię jeszcze pieprznąłem wtedy.
Nie.
Dobra.
Nie, nie, ja już miałem,
McLaren MP412C dostał, ale przy okazji go trochę przyspieszyłem. No ale trochę go skruszyłem za to.
nawet miałem kamerę tego rozbicia się, więc no.
Mhm.
Łoku, a ile ja prędkości zdobyłem?
No właśnie widzę.
Dobra.
I jeszcze ode mnie dostał.
Hehehe.
No i już się pojawił jakiś charger śmieszny. Wytumbiaj mi tu. Fasiwy sumbysynie. A ja lecę na nitrze. Znaczy na turbo. Ja pierdzielę, jakie to jest szybkie z tym turbo.
Dobra, skończyłem wyścig.
A ja trzecie miejsce tylko mam przez tego głupiego McLarena. Ja pierdzielę. Dobra, zaczynamy ponownie ten sam wyścig. Znowu mnie obijają, debile, no.
No to się
No kurda mać!
Nie. Nie, <laughs> kurwa.
Dobra, turbo odpaliłem od razu.
50%. Dobra, też muszę.
O kurde.
Wypierdalać.
No, a ja mam loła strasznego.
I chyba ci jednego wrzuciłem. <chuckles>
Ja pierdzielę, pościg wznowiony.
No super, jadę autem bez dachu, a śnieg pada. Jestem zajebisty.
<laughs> No, to nieźle. Faktycznie.
Trzeba będzie zmienić chyba.
<laughs> Dobra, ale przynajmniej wiadomo, że w pobliżu będzie stacja naprawcza. Oczywiście już mam jakiegoś Astona Martina. Żeby tylko mi nie użył IM-u.
Dobra.
O, tu jakiś kolejny. Dobra, uciekam mu. O kurde, obiłem się.
Ja to...
Ej, zostawcie mnie, debile, no! Ja mam 10% HP dosłownie, albo może nawet i mniej.
Stacja tu jest.
Wiem, ale jak mnie zaraz ktoś uderzy, to kurda, rozwaliłem się, no! Już była stacja, jestem rozwalony! Dobra, za chwilę zaczynamy następny wyścig, jest to konkretnie Coyote Pass, więc ja tutaj czekam, aż Dannyx już tutaj właśnie nawet nadjeżdża. No i co? Rozpoczynamy wyścig, także przyjeżdżają już do nas kolejni.
Szybko. O, już jadą.
No ale oni raczej będą dosyć łatwi, wydaje mi się, do pokonania.
Gdzie?
Dobra. Wszyscy na boku to ich...
No i...
O tak. Jeden został wyrzucony, inni natomiast pojechali bliżej ciebie, więc...
Co mi tu się obija No nie, a chodź tu, chodź tu, ty gnojku.
O, ale wywaliłeś to Ferrari.
O, pościg!
No i kurna, na trafika wjechałem.
Pościg! Pościg, a.
No super, też mam już pościg. I tu widzę nawet Astona.
Jakie... Czy ja dobrze słyszałem, czy ja cię waliłem na trafika?
Nie. Po prostu na mnie wjechał trafik.
A, dobra. No nie no, zaraz turbo będzie musiało pójść w ruch, bo te Porsche mnie wtumbia.
Okej.
Kolczatka! Wjechał w nią! <laughs>
To dobrze, to przynajmniej już jej nie będzie. Chociaż nie, i tak jest kolczatka jakaś. Dobra, ale ominąłem ją. To był akurat skrót na stację, kurde, mogłem wjechać.
No, namierzaj mnie, frajerze, kur...
No cóż.
Namierzaj mnie, frajerze, ku... Dobra, nie, naprawdę, lecę go wywalić z tego wyścigu, a może nawet i zniszczyć doszczętnie.
Uuu! Jezu, no... Nie wiedziałem, że tu będzie taki zakręt, więc turbo użyłem, a w pewnym momencie już słabo było.
Dobra. Gubię ich,
Dobra, tutaj jakiś Aston Martin, więc dostał ode mnie falą uderzeniową.
gubię Porsche. No i kurwa zgubię. Żartowałem, nie zgubię.
Dostanie zaraz w bok. Dostał. I niech mi zostawi. O nie, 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 nie! IM to jest najgorsze, co może być dosłownie. Proszę nie! Kurna, dostałem IM. Najgorzej. No i... Wywalaj. Dostajesz. Falą uderzeniową. Zaraz w bok.
Okej, i tu będzie zakręt w lewo.
Ej, tutaj jest super skrót.
Aha. Dobra, ja teraz na turbie spróbuję dogonić to auto, co jest na drugim miejscu.
I
Mówiłeś, że Porsche chyba.
tak.
Tak, widzę, widzę, nawet 911 też.
Stacja tam była, nie wjechałem, a już trudno. Jadę dalej. No jak?
Dobra, ej, faktycznie, miałem, dobrze mówiłeś w jakimś skrócie, bo ja miałem przez chwilę właśnie, żebym wjechał na lewo i Porsche właśnie tam wjechało. No i jednak lepiej, jakbym tam pojechał, no ale dobra, ja już pojechałem standardowo, przynajmniej pojadę sobie na stację benzynową, naprawię się i zaraz, zaraz, zaraz ten debil dostanie w bok.
Dobra. Wyścig zakończony.
No i już go wywaliłem, więc stoi w miejscu.
Ja widzę?
Ja zaraz dojeżdżam na metę.
Nie, ja już mam pościg tu mam.
Dobra, czas dojechać na metę, moi drodzy. Także mamy metę.
Dobra.
No i jeszcze się naprawię tutaj. Okej, dobra, wjeżdżaj szybko na pas startowy i zaczynamy. Zaczynamy wyścig, kurde. Dobra, był jakiś lag, ale już się wszystko ogarnęło.
Nie. Widziałem wnętrzności twojego auta.
No to nieźle, okej. No to ja jadę od razu. Turbo odpalę.
Dobra.
918, 911, no spadajcie, debile, no.
Rzucił mnie na ciebie.
Najgorzej, dobra.
Kurwa, przegina te Porsche.
No, widzę, że masz strasznego loła ogólnie.
Wypierdalaj. Weź go tam.
No dobra, jak go dogonię, to...
No nie, no ty. Tam kolesa, a nie.
Dobra, odpalę sobie turbo.
Kurwa, jeszcze się tak debilnie obijam o wszystko.
Wypieprzaj McLaren. I tutaj jest 918. Dobra, jestem pierwszy. A ty się rozwaliłeś, czy żyjesz jeszcze?
Nie, żyję, żyję. No nie, no stacja tam!
Najgorzej właśnie, bo ty masz lowa HP strasznie.
Dobra, żyję.
Nie, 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 nie ma.
Jedziemy. No nie!
No, co ci się tak szybko to turbo tak ładuje?
Co ja zrobiłem?
Ty od kiedy mnie dogoniłeś, to w ogóle dalej nie mogę naładować go.
Bo mam poziom...
Dopiero teraz mogę go użyć, ale jest zakręt, więc zmarnowałem je trochę.
No bo ty masz poziom drugi, ja mam już trzeci.
Nie, mam trzeci.
A, no to pewnie czwarty.
Ale nie da się czwartego mieć.
What? Da się, ale to w sumie musiałbyś <coughs> na przykład one to one mieć.
Mam one to one'a. Ale to chodzi, że po prostu jakieś auta mają, tak? Jakiś maksymalny level ulepszenia.
A.
A...
Tak.
Dojadę jakoś. <laughs>
No to może być wina tego Porsche właśnie. Bo ono nie jest najlepsza, no ale piękne za to jest.
5% KP mam.
Zdecydowanie. No to spoko.
Nie no, 5% KP dojechałem.
<laughs> No to nieźle, dobra, ja mam metę.
No, no, proszę stacja.
Więc bardzo fajnie. Tak, tu jest jakaś stacja w pobliżu.
Wiadomo co.
No nie!
<laughs>
<laughs> Pierdziele! A ja chciałem tylko sobie auto naprawić. Ty też sobie musisz chyba naprawić ponownie po tej akcji. Dobra, także moi drodzy, jesteśmy sobie następny wyścig Dead Tree Canyon.
Jedź pan stąd.
Jak na razie zaczyna się niewinnie, bez żadnej policji, ale zobaczymy później. No jest to wyścig, a nie Hot Pursuit pod tym względem, więc akurat spoko.
Gazu!
No widzicie, że jego Ferrarka jest zauważalnie szybsza.
Gazu!
Ale ich powywalałeś tam. Też wywalę.
Nemezisa swojego znalazłem.
Też wywaliłem właśnie teraz w bok 458.
Nie no, i chyba potumbiło, że dam <coughs> się wywalić z pierwszego miejsca. Co to za jakieś zielone światło tu było? Rozbił się.
Dobra, pojechałem na chyba jakimś skrócie?
Rozbił.
Nie, ten skrót nie ma trochę sensu.
Tak.
A, chociaż nie, podoganiałem niby, ale tamten się rozbił, a ten mnie dogonił teraz. 458, więc zaraz jak się go dogoni, to trzeba go wypieprzyć.
O, wywalił się. <laughs>
Dostał jeszcze na dodatek.
Ile zakrętów.
No, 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 zaraz ja będę miał w prawo. <clears throat> Dosyć kręte drogi.
O nie, skrótu użył, skrótu użył.
A no, widzę. Dobra, zaraz zostanie 918 w bok. Falą uderzeniową, ale to przy okazji przyspieszyłem go, ale i tak troszeczkę mu HP za to obiłem. Troszeczkę. Taka prawda.
Ach, te radiowozy się respią.
Dobra. Trochę tam go w bok.
Czemu każdy wyścig musi się zamienić w Hot Pursuit?
<laughs> No bo to jest Need for Speed Rivals.
Ło.
A, turbo! Turbo mi 918 użyła i mnie dogoniła.
O, autostrada, let's go. <laughs>
No to zaraz faktycznie można... O kurde, co ja... Co? Co? Co to było? Odbiło mnie jakby, nie wiem... Czas się cofnął. Tak mnie śmiesznie odbiło. Walnąłem się w ścianę i mnie tak daleko odbiło. XD.
Co ja kurwa zrobiłem?
Dobra, ale ja lecę.
Nie, ale mnie nikt mnie nie dogonił, no to nie wiem, czy to nawet dobrze. O, dobra, radiowozy zwalone.
No, niestety istnieją.
Okej, jest stacja.
Dobra, ja już w tunelu.
Ja się tu trochę nitro przyspieszę. O, ja też zaraz do tunelu wjeżdżam. Turbo odpalę. I się rozpędzam z... Wow, 378 na godzinę. Z turbo to jeździ to Porsche, a bez turba 347 km na godzinę VMAX jest w tym Porsche.
Ja już. Tak w ogóle ja już.
Też ja już, także lecimy.
Dobra.
Następny wyścig zaraz jak znajdziemy.
Juwetki tu.
Okej, no to zaczynamy, moi drodzy, kolejny wyścig. Tym razem jest to próba czasowa, także... Sorry, <laughs> nie chciałem B wcisnąć na padzie, chciałem Y wcisnąć, przepraszam. <laughs> I siebie tak wywaliłem, patrz.
Wow!
Ty jesteś tak pokruszony, kurde, co nam się stało?
Wyleciałem z gania.
<laughs> Oj kurde.
No, aha, aha.
Rozbity jesteś?
No i tyle ze mnie było.
<laughs> Boże!
Wyleciałem. Gallardo we mnie wleciało.
No ja to widziałem, jak ty poleciałeś.
Jeszcze jadę, ale zaraz pewnie będzie zgon. Zaraz na serio wymienię na mocniejsze auto.
No niby na trasie chyba tu w pobliżu będzie chyba w pobliżu warsztat, więc może przez ten czas jeszcze przeżyjesz i dasz radę sobie naprawić auto.
Dobrze, że... Ja mam 0 HP!
<laughs> Serio?
Jadę, jadę, dosłownie, leciutko mnie stuknie już po mnie.
O kurde, ale jest... Tak? Jest warsztat? Nie. Wydawało.
Muszę pierwszy zaatakować. No i zgon.
O kurde.
No, wypadłem nawet poza mapę.
O to szkoda. No mi 6 km pozostaje do mety, także następny checkpoint, proszę bardzo, mamy to.
Dobra, już ten, ja biorę mocniejsze auto.
A ja tutaj fotoradar i zaraz punkt kontrolny i tutaj skręt.
Wezmę w sumie nawet te super... No.
Dobra, i tu mam do dogonienia typa, a ja odpalę turbo.
Wezmę...
Chociaż w sumie nie ma to sensu, ale i tak, ale się rozwaliłem.
Nie no, super trofeo to lekka przesada. <laughs>
Ale się rozwaliłem, cholera jasna. O kurde. 4 km mi jeszcze zostały. Także czas docelowy 3 minuty 20 sekund. Okej, to jeszcze mi zostaje 3 km 600 metrów. I <clears throat> nitro. W ogóle wszystkie jakby bronie mi się już skończyły. Zobaczcie, widzowie, 0, 0. I turbo i FU, fala uderzeniowa, więc szkoda, szkoda. O, tu jest nawet ten taka bardzo fajna kryjówka Forda. Ona jest fajna moim zdaniem. Aha, nieźle. Dziękuję bardzo. I przez to rozbicie drugie już chyba... Vehicle damage critical. Najgorzej.
No nie, nie mów, że zgon.
Najgorzej, mam z 20 HP.
Nie mów, że zgonito będzie.
Nie będzie, nie będzie. Chociaż broni ja nie mam żadnych. Ale radiowozów jeszcze żadnych nie.
Skraszowało mi grę. No to dziękuję bardzo za oglądanie, drodzy widzowie. Zostawcie lajka, zostawcie suba na moim kanale i to tyle. Nara.
<laughs> Siema.